The, the Lord put one verse on my heart for this time period, and that verse was Psalm ninety, verse twelve.
Pan Bóg położył na moim sercu bardzo szczególny werset z Psalmu dziewięćdziesiątego, wiersz dwunasty.
Teach us, Lord, to number our days that we may gain a heart of wisdom.
Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiadły mądre serca.
And I thought about that, and I thought, how do my days teach me wisdom?
Zastanawiałam się w moim sercu, w jaki sposób liczenie moich dni daje mi mądrość.
There are many ways to think about that.
Jest kilka sposobów, aby to zrozumieć.
But then the Lord showed me how God counts days.
Ale kiedy się nad tym zastanawiałam, Pan Bóg pokazał mi, jak On to widzi.
When he created heaven and earth, he worked for six days.
Pokazał mi, że kiedy tworzył ziemię, stworzył ją w ciągu sześciu dni i cały świat.
And, and then it says on the seventh day, he stopped, he rested, and he made the day holy.
A potem czytamy o tym, że siódmego dnia Pan Bóg odpoczął i uczynił ten dzień świętym.
So creation was not complete without a day of rest.
I możemy zobaczyć, że cały proces tworzenia nie był zakończony aż do momentu tego dnia odpocznienia, odpocznienia, odpoczynku.
It is the wisdom of the Lord. It's the wisdom for your body. It's the wisdom for your soul. It's the wisdom for your spirit to have a day of rest.
A mądrością naszego Stwórcy jest to, że ten dzień odpoczynku, odpocznienia jest nam potrzebny zarówno dla naszego ciała, dla całej naszej duszy i dla naszego ducha.
You know, he made man on the sixth day.
Już słyszałyśmy o tym, że Pan Bóg uczynił człowieka w szóstym dniu.
And the first day man woke up, he said, rest.
I praktycznie ten stworzony człowiek obudził się następnego dnia i usłyszał słowo odpocznij.
I don't think man was tired.
Nie za bardzo rozumiem, żeby to miało sens.
But part of the nature of man was that he had to rest.
Ale zrozumiałam, że częścią naszej natury jest to, by wejść w odpocznienie.
The way we're all made is that we must have a day to rest.
I to, jak my zostałyśmy stworzone, to również domaga się tego dnia odpoczynku.
There is, first of all, a place of rest.
I należy tutaj powiedzieć, że przede wszystkim ważne jest to miejsce odpocznienia.
And that place of rest is Jesus.
A tym miejscem prawdziwego odpocznienia jest sam Jezus Chrystus.
Without him, there is no way to rest.
Poza Nim nie ma miejsca na prawdziwe odpocznienie.
Without him, we are just trying to do it all by ourselves.
Bez Niego my cały czas pracujemy i pra- próbujemy to wszystko zrobić w oparciu o swoje własne siły.
There is a time of rest.
Ale jest też wyznaczony czas odpoczynku.
In six days, God made heaven and earth,
W ciągu tych sześciu pierwszych dni zostało stworzone niebo i ziemia,
and he rested.
a potem Pan Bóg odpoczął.
Now, many of you have children. Many of you are, are, are have a lot going on.
Wiem, że wiele z was macie dzieci, w waszym życiu tak wiele się dzieje.
So it's hard to have one full day to rest.
I wiem, że pewnie dla wielu z nas tak trudno jest wygospodarować ten dzień odpoczynku.
But on one day, we need to have a little bit longer time, a little special time to rest and be in his presence.
Ale jest bardzo ważnym, aby w tym pewnym, określonym dniu mieć jakiś czas przeznaczony tylko na czas takiej Bożej obecności i czas, abyśmy mogły odpocząć.
And there is a way to rest.
I jest też pewien sposób, jak odpoczywać.
It's not just sleep.
To wcale nie oznacza, że wtedy mamy ten czas przespać.
You know, the Psalms say, taste and see that the Lord is good.
Psalmista mówi, poznaj, roz, rozkoszuj się Panem i Jego obecnością.
It's hard to do that if we don't stop.
Ale to bardzo trudno zrobić, kiedy my się w ogóle nie zatrzymujemy.
Rest is always connected with his presence.
Dlatego, że odpoczynek, ten prawdziwy odpoczynek jest związany z Bożą obecnością.
When God gave Moses directions to go into the promised land,
Pamiętamy, że kiedy Pan Bóg dawał Mojżeszowi instrukcję, w jaki sposób dotrzeć do ziemi obiecanej,
he said, my presence will go with you and I will give you rest.
tam czytamy takie słowa: moja obecność pójdzie z tobą i dam ci odpoczynek.
So we need to set aside a time.
I dlatego my musimy same wygospodarować, wyznaczyć taki czas.
And only you know what your time is.
I tylko ty sama wiesz, jak wygląda twój czas.
You need to find the day and the hours when you can say, this is my time with God.
I jest to bardzo ważne w naszym życiu, że wyznaczamy sobie ten konkretny dzień, a w tym dniu konkretny czas i mówimy, to jest czas wyznaczony dla Boga i dla mnie.
You can't say, I hope I have time for God on this day.
Nie możesz mówić, no mam nadzieję, że w tym tygodniu znajdę jakiś czas dla Boga.
You have to make it happen.
To od ciebie zależy, aby to się naprawdę wydarzyło.
And how do you do that?
A więc w jaki sposób praktycznie możemy to zrobić?
How do you sit and be in his presence?
Co to znaczy usiąść i być w Jego obecności?
You know, in Hebrew, the word for presence and the word for face is the same word.
Nie wiem, czy wiecie, że w języku hebrajskim mamy pewne słowo, które jest takie same, kiedy opisuje czyjąś obecność i twarz.
You know, when you're waiting at the airport for someone you, for you love to come in,
Czasami, kiedy oczekujemy na lotnisku, że ktoś miły, oczekiwany przyjdzie
the minute you see their face,
i w momencie, kiedy widzimy twarz tej osoby,
you go, wow, there they are.
jesteśmy już całe podekscytowane. Tak, widzę twarz tej osoby.
We need to do that with God.
I wiecie, to samo musi zaistnieć w naszej relacji z Bogiem.
And sit down,
A więc potrzebny jest ten czas, by usiąść, otworzyć Boże Słowo
open the Word, and then we go, wow, there he is.
i kiedy zaczynamy czytać, właśnie mówimy to wow, widzę Boga,
There's his, there's his face.
widzę Jego twarz.
There's his presence.
Tak, widzę Jego obecność.
And it's, you don't need a lot of Bible study.
I to wcale nie jest takie nudne studium biblijne.
Sometimes it's one line. One.
Czasami wystarczy do tego spotkania nawet jedna fraza, jeden werset.
In Psalm twenty-three, there is a verse, He prepares a table for me in the presence of my enemies.
A w Psalmie dwudziestym trzecim czytamy takie niesamowite słowo, że Pan Bóg przygotowuje obficie nakryty stół dla mnie w obecności moich nieprzyjaciół.
You can sit down and think about that.
A więc zastanówmy się nad tym, co to tak naprawdę znaczy.
He doesn't say, I prepare a sandwich for you in the presence of your enemies.
Nie mówi, przygotowałem ci kanapkę w towarzystwie w obliczu twoich nieprzyjaciół.
He says, I prepare a banquet for you in the presence of all your troubles.
A tam użyte jest takie słowo, że przygotowałem bankiet, ucztę dla ciebie w obliczu tych wszystkich problemów, z którymi się zmagasz.
Maybe you lost your job.
Może jesteś w takiej sytuacji, że właśnie straciłaś pracę.
Maybe your husband is ill.
A może się okazało, że twój mąż jest chory.
Maybe your child's doing terrible in school.
A może dziecko ma jakieś niepowodzenia czy trudności w szkole.
But in the middle of all this,
Ale w środku tych wszystkich trudności
there is a table for you in his presence.
jest nakryty obficie stół w Jego obecności.
It's his provision.
To Jego zaopatrzenie.
It's his who he is.
To tak naprawdę jest to, kim Bóg jest.
We just need to think about it.
A my musimy się zatrzymać, aby o tym pomyśleć.
And this is wisdom to do this.
I na tym polega też mądrość, aby taki czas dla siebie zabezpieczyć.
You know, in the same psalm it says, in the same psalm it says, goodness and mercy follow me all the days of my life.
W tym samym psalmie czytamy, że Jego dobroć i łaska towarzyszą mi przez całą moją drogę.
In Hebrew, that means, if you study it, goodness and mercy are running after me all the days of my life.
A w naszym hebrajskim tłumaczeniu jest to dosłownie tak powiedziane, że Jego dobroć, Jego łaska, Jego miłosierdzie, one biegną za mną.
Think about that.
Pomyślcie na chwilę o tym,
I think I'm running after goodness and mercy.
że każda z nas może biec w Bożej dobroci, w Jego miłosierdziu i łasce.
But if I stop on this day and think about it,
Ale potrzebny jest ten moment zatrzymania i by o tym pomyśleć.
goodness and mercy are after me.
Czy rzeczywiście za mną biegnie miłosierdzie i łaska?
And then after we spend this time with the Word,
Ale po takim czasie spędzonym razem z Bożym Słowem
there's a word that's used many times in Psalms,
jest jeszcze jedno słowo, które wielokrotnie jest używane w psalmach.
Selah.
To jest takie słowo sela.
This means
Ono oznacza
stop and listen.
zatrzymaj się, posłuchaj.
So part, part of this day we have an hour or two hours with God. We need to stop and listen.
A więc w tym celu, abyśmy miały taki czas, taki praktyczny czas spotkania z Bogiem, to jest czas, że musimy się zatrzymać i musimy zacząć słuchać.
I'm gonna give you two examples in my life.
I chciałabym wam podać takie dwa przykłady z mojego życia.
I grew up in a Jewish home that observed all the traditions.
Ja wzrastałam w takim bardzo poprawnym żydowskim domu, gdzie wszystkie tradycje były mocno przestrzegane.
But I was a child and a teenager consumed by fear.
Ale już jako dziecko, a potem jako nastolatka byłam przepełniona strachem.
I was afraid to wake up.
Często bałam się obudzić.
I was afraid to eat.
Bałam się jeść.
I was afraid to go to school.
Bałam się pójścia do szkoły.
I was afraid of the telephone.
Bałam się odebrać telefon.
I was afraid to leave the house.
Bałam się opuścić nasz dom.
And then at night, I was afraid to go to sleep.
A często wieczorem trudno mi było zasnąć.
Uh, so in our Jewish culture, on Shabbat, we followed all the rules.
A w tej kulturze, w której byłam wychowana, my wszystkie zasady bardzo dokładnie przestrzegaliśmy.
I couldn't write with a pencil.
Ja mogłam je wszystkie napisać,
I couldn't play a piano.
ale mogłam grać, mogłam pisać.
I couldn't ride a bicycle.
Ja mogłam jeździć na rowerze,
I couldn't do any of those things.
ale tak naprawdę nie robiłam nic z tych rzeczy.
And if you came to my house,
Kiedy opuszczałam mój dom,
people would look at us, our family, and they say, wow, they're at rest. They're in, they're in a, his presence today.
ale kiedy ludzie patrzyli na nasz dom, to byli pod wrażeniem tego, w jaki sposób my przestrzegamy na przykład tego dnia odpoczynku szabatu.
But all those rules did not help the screaming that was going on inside of me.
Ale przestrzeganie tych wszystkich zasad, reguł, one nie uwalniały mnie od strachu i od tych wszystkich wewnętrznych napięć.
Because I would think, how am I going to go to bed tonight?
Ponieważ byłam tak jakby tym wszystkim sparaliżowana i już się bałam tego, że jak położę się do łóżka, co się stanie.
Or what if I'm not doing this right?
I często za- zastanawiałam się, co ja z tym wszystkim mam zrobić.
Oh no, there's another week coming and I have to walk out the door to school.
I znowu ogarniał mnie ten ogromny strach, kiedy następny tydzień się rozpoczynał i myślałam o tym, no znowu muszę wyjść z domu, muszę iść do szkoły.
So on the outside, I had a day of rest.
Dlatego tak, było to tak jakby na zewnątrz mnie był ten dzień odpoczynku.
But on the inside, there was a war twenty-four hours.
Ale w środku, w moim wnętrzu trwała taka walka przez dwadzieścia cztery godziny.
And then I met Yeshua, Jesus.
Ale przyszedł taki moment, że spotkałam Jeszuę, Jezusa.
And when that happened, all the fear left me.
I to było niezwykłe, kiedy Jego spotkałam, cały ten strach opuścił mnie.
Because like I said, there is no rest without him.
Ponieważ to, co już wcześniej powiedziałam, że nie ma odpocznienia, nie ma tego odpoczynku wewnętrznego poza Jezusem.
And then I learned what it meant to take this day and be with him.
I wtedy w nowy sposób nauczyłam się tego, co znaczy taki prawdziwy dzień odpocznienia.
Second example.
A drugi przykład.
I used to live in Dallas, Texas.
Był czas, że mieszkałam w Dallas w, w stanie Teksas.
I worked for the school system.
Pracowałam już jako nauczycielka w, w takim publicznym systemie szkolnym.
I was trained to work with ch- children and adults with autism.
I pracowałam głównie z dziećmi i dorosłymi, którzy e, zmagali się z autyzmem.
And my job was to be on call for any crisis that anyone had in that system.
I moja praca polegała na tym, że cały czas musiałam być dostępna pod telefonem, jeżeli któraś z tych osób osiągnęła jakiś taki mocno kryzysowy stan.
So I had my day of rest,
W tej pracy miałam takie dni odpoczynku,
time in his presence.
czasu z Boż- Bożej obecności,
On Monday morning, I would go to my office.
a w poniedziałek rano szłam do mojego biura
And all I knew about that day was that at some point, I would go to some place
i zawsze wiedziałam, że kiedy ta praca się rozpoczyna, to pewnie będę wezwana do jakiegoś miejsca,
where a child wouldn't stop screaming,
gdzie będzie dziecko, które nie potrafi przestać krzyczeć,
or maybe they wouldn't stop hurting themselves,
albo nie, nie jest w stanie zatrzymać e, jakiejś zadawania sobie bólu czy krzywdy samemu sobie,
or they were hurting someone else.
albo komu, e, atakującego drugą osobę.
It, it, it was chaos.
Tam to były miejsca potężnego chaosu.
But I had to learn to carry this day of rest.
Ale ja nauczyłam się tak w swoim wnętrzu nieść to odpocznienie.
I had to learn to carry his presence
Nauczyłam się, w jaki sposób ta Boża obecność jest we mnie niesiona
into this storm
do tych miejsc tego sztormu.
so that I could help with the problem
I w tej mocy mogłam tym osobom pomóc w ich problemie.
and not become part of the problem.
I nie poprzez to, żeby stać się częścią tego problemu.
So in my first story, the storm was in me.
A więc w tej pierwszej historii, którą wam opowiedziałam, to było miejsce, że ten cały sztorm i takie zaburzenie było wewnątrz mnie.
And I had all the rules about God and rest.
A mimo to, mimo to, że wokół mnie ja próbowałam przestrzegać wszystkich zasad i przepisów.
And in the second story, the storm was all around me Every day.
A w tej drugiej historii to były sytuacje takiego potężnego sztormu i kryzysu, które działy się wokół mnie.
But I had that rest and that presence in me.
A ja mogłam wtedy przeżywać ten wewnętrzny pokój wynikający z Bożej obecności.
No, no rules could have put that inside of me.
I to nie były jakieś sztywne zasady, które włożone zostały w moje wnętrze.
It was the wisdom of being in his presence.
To była mądrość przebywania w Bożej obecności.
And you know, people notice.
I wiecie, co się wtedy dzieje? Ludzie to zauważają.
A, a few weeks ago, I took some young women to breakfast
Nie tak dawno, bo kilka tygodni temu umówiłam się z kimś, abyśmy wspólnie zjadły śniadanie.
in Jerusalem.
To było w Jerozolimie.
It was Friday, so the line was long.
To był, było dopołudnie piątkowe, więc kolejka była długa.
And they took my name, and we had to wait like fifteen minutes.
I żeby zjeść to śniadanie w restauracji, musiałyśmy czekać prawie pięćdziesiąt minut.
And when I got to the front of the line,
I kiedy w końcu doszłyśmy do końca tej kolejki,
the lady said, "Why aren't you screaming at me?
to osoba, która nas przyjmowała, mówi: ja się dziwię, że panie na nas nie krzyczą.
We've waited such a long time that by this time, people either leave or start screaming."
Ponieważ jeśli ktoś w naszej restauracji tak długo czeka, pięćdziesiąt minut, to albo wcześniej wychodzi i szuka innego miejsca, albo zaczyna na nas krzyczeć.
I said, "I'm at rest inside.
A ja mogłam złożyć świadectwo, że ja wewnątrz siebie jestem pełna pokoju.
We'll, we'll get to sit down soon."
I bardzo szybko wtedy dostałyśmy ten oczekiwany stolik.
And then a few weeks ago, I went to get a manicure.
I tak samo jako kobieta kilka tygodni temu byłam na zrobić manicure.
The lady who does it knows I'm a believer.
Pani, która mnie obsługiwała, nie wiedziała, że jestem osobą wierzącą.
And I went and sat down.
I podeszłam, usiadłam
And she said, "Every time you come, you bring this peace with you.
i powiedziała: wie pani, ilekroć pani tutaj do mnie przychodzi, ja czuję taki niesamowity pokój, który z panią tu wkracza.
Everyone comes in all busy and agitated.
Większość osób, które przychodzą do mnie, to zawsze są takie pełne napięcia, już jakieś niecierpliwe.
But you come in with something different.
Ale kiedy pani przychodzi, jest zupełnie inna atmosfera.
So I want to challenge you
I dlatego chciałabym was zachęcić,
that in your busy, busy days,
abyście w tych najbardziej, najbardziej zabieganych dniach,
with your job and your family,
kiedy jesteście zajęte albo pracą zawodową, albo rodziną, albo studiami na uniwersytecie,
with university, take a day
zaplanujcie sobie taki dzień.
or take a, two hours one day
A może jakieś dwie wydzielone godziny danego dnia
and seek his face
i szukajcie twarzy Boga,
and, and get to know him just a little bit more.
abyśmy tego każdego dnia mogły Go lepiej poznawać.
And you will begin to change the world around you.
A poprzez to będziecie w stanie zmieniać rzeczywistość wokół was.
So I just encourage you, teach you, Lord, teach us, Lord,
A więc chciałabym zakończyć właśnie tym słowem. Panie, naucz nas
to number our days
liczyć nasze dni,
that we may have a heart of wisdom.
abyśmy posiadły mądre serca.
Thank you.
Amen. Dziękuję wam bardzo.